Hej, cześć, witajcie na kanale Kamil Nalepa, witam was bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym pięknym, słonecznym odcinku. I w dniu dzisiejszym pooceniamy sobie właśnie wasze prace, które otrzymałem na mojego maila, czyli ocenianie kropka nalepa małpa gmail kropka com. I już na wstępie mówię, że chyba otrzymałem sto sześćdziesiąt cztery maile, jak tak dobrze sprawdzałem. I bardzo serdecznie wam dziękuję, dzisiaj również polosujemy, albo wylosujemy jakieś pięć osób, które sobie oceniam. Oczywiście, jak wiadomo, wy nienawidzicie moich wstępów bardzo długich i rozległych, dlatego ja tutaj po prostu szybciutko podziękuję moim nowym wspierającym i już zabieramy się za odcinek. A więc pozdrawiam Szokserka oraz Waksarka, którzy kliknęli ten niebieski przycisk wesprzyj na moim kanale i zostali moimi sponsorami. Dziękuję wam bardzo serdecznie, chłopacy. Jeżeli ktoś oczywiście również chciałby kliknąć taki niebieski przycisk wesprzyj, to wystarczy właśnie kliknąć i wykupić wspierającego, ale pamiętajcie, że to jest dobrowolne. Ja was do niczego nie zmuszam, dobrowolne to wy decydujecie, czy chcecie, czy też nie. To jest dobro, dobrowolne. Pamiętajcie, to jest dobrowolne, żeby później nie było, że jakiś przymus mieliście, albo po prostu ja wam coś rozkazuję. Nie, spokojnie. Jak ktoś chce, może, jak ktoś nie chce, albo nie może, to najlepiej, żeby się za to nie brał. Spokojnie. Oczywiście również dziękuję za fanarciki, które teraz tutaj się wyświetlają. Ich jest teraz tak ogrom, ogrom, tak dużo, że nie jestem w stanie po prostu na najbliższym filmie je wszystkie umieszczać, dlatego sobie teraz je dzielę tak na, nie wiem, pięć, dziesięć, dwadzieścia e, tych wszystkich fanartów i je będę umieszczać tak po prostu jakby, nie wiem jak to nazwać, po prostu z dystansem. Także dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie, jeżeli również ktoś chciałby wysłać takiego fanarta, wystarczy właśnie go wysłać na mojego maila fanart kropka nalepa małpa gmail kropka com. Ja już się przedłużam, bo jest strasznie gorąco, wziąłem sobie moją kolegę, mojego kolegę wodę i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Ok, więc znajdujemy się już właśnie na mailu, gdzie mam wasze te wszystkie prace. Oczywiście sobie zjadę w dół, żeby wszystkie e, wczytać, żeby później nie było, że ten, że jakieś się nie pojawiły. O kurde, ej, one mają prawie miesiąc, czyli przez miesiąc prawie nie było odcinka. Nie no, przez dwa tygodnie tak mi się wydaje, że nie było. Dobra, ale słuchajcie, za tydzień również będzie odcinek i na wstępie chciałbym jeszcze powiedzieć, że od jutra do piątku będą dwa live'y e, dziennie. Jeden będzie od dwunastej do czternastej, a drugi będzie od dwudziestej do dwudziestej trzeciej, bądź też do północy, bądź też do dwudziestej drugiej. Zobaczymy, więc planuję robić minimum dwa live'y, które będą mieć minimum dwie godzinki, a te dłuższe live'y możliwe, że będą mieć nawet i więcej. Także jeżeli ktoś z was chciałby wygrać jakąś pracę graficzną albo też animację za darmo, e, którą ja wykonam, no to zapraszam was bardzo serdecznie na live'a, który będzie od poniedziałku do piątku. Codziennie będą właśnie te live'iki przez pięć dni, o dwunastej dla osób, które lubią po prostu dłużej pospać, a od dwudziestej do dwudziestej trzeciej północy będą dla osób, które chodzą wcześniej spać, może tak, yy, które nie chodzą wcześniej spać, o, może tak. Mam nadzieję, że coś takiego wam się oczywiście spodoba. Aha, wyłączyło mi się nagrywanie. A ja już chyba lecę z ocenianiem pierwszą, pierwszej pracy, także pyk, tutaj wchodzimy. No i mamy tutaj tytuł e, maila banner do oceniania przez nalepkę. Okej, hej kaksowy, e, cześć, jestem Kuba, mam dziewięć lat, o kurczę. Tą grafikę robiłem cztery godziny w Photoshopie, pracuję też w Premiere Pro, a teraz oglądam twój poradnik na wstawkę. Pozdrawiam. Pozdrawiam cię, Ksowi, mam nadzieję, że poradnik odnośnie wstawek e, ci pomógł i wykonałeś swoją wstawkę, a ja tutaj ocenię twój, twój banerek. Zobaczmy, Ksowi, co wykonałeś. Podkreślam, że Ksowi ma dziewięć lat. Bynajmniej tak napisał, więc tego będę się trzymać. Dobra, mamy tutaj banerek.
Wydaje mi się, że ej, w sumie wam powiem, że jak na dziewięć lat jest naprawdę bardzo przyjemny. Nie wiem, czy to w prawym dolnym rogu jest twój awatar, ten takie ry, ale ej, bardzo możliwe, ale ładne, ładne to logo. Jeżeli chodzi o banner, to fajne takie jakby, nie wiem, jak to, takie przecięcia pomiędzy czarnym a pomarańczowym, fajnie to wygląda. Napis również spoko, gradient też jest gitesik. Dodałbym może jakiś taki lekki ba- e, blask zewnętrzny e, po prostu koloru pomarańczowego. Fajnie również te ikonki są ustawione, nie są jakieś, że jedna jest wyżej, druga jest niżej, jakieś jedno jest po prawo, albo dwa są po prawo, czy coś, wszystko jest ładnie estetycznie zrobione. Fajnie to wygląda. Myślę, że jak na dziewięć lat, to fajnie ci to wyszło, stary. Bo rzadko się zdarza, że ktoś w takim wieku potrafi już takie prace zrobić, także naprawdę Ksowi bardzo ładna praca. Oczywiście pamiętajcie, że tutaj jakby podchodzę do każdego mm, widza, który podsyła swoją pracę jakby indywidualnie i po prostu nie będę na przykład mówić jakichś negatywnych rzeczy osobom młodszym, że na przykład no stary coś tam tererere, no bo wiadomo, ja, ja już to nieraz powtarzam na moich filmach właśnie z tych ocenek. Osoby starsze, które oglądają ten film, wiedzą raczej, albo no jak ktoś ma dobre serce, albo ma serce, to wie, że takie jakby poniżanie, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu jakbyśmy na przykład byli w MasterChef Junior i pani Magda Gessler, jakbyśmy mieli pięć lat, powiedziała, no słuchaj Nalepa, weź ty idź śmieci zbierać, bo kurde nie nadajesz się do gotowania, no to pewnie bym teraz nie zaczął gotować. A jakby pani Magda Gessler powiedziała, no Nalepka, jest troszeczkę do poprawienia w tych babeczkach, ale myślę, że będziesz dobrym, dobrym kucharzem, no to oczywiście Nalepa zostanie kucharzem.
Szkoda, że ta historia była zmyślona. <laughs>
Także wiecie, o co mi mniej więcej chodzi, także Ksowi bardzo ładna praca. Rzadko się zdarza, że w takim wieku fajnie zrobić pracę, która jest jakby przyjemna dla oka, nie jest jakoś tak rozwalona, że prawy socjal jest gdzieś tam daleko, daleko, hen na Helu, drugi jest na przykład na Śnieżce, na Helu? A, na Helu, no, na Helu, a drugi na Śnieżce, dobrze, dobrze, jednak dobry z geografii jestem. E, także bardzo ładnie Ksowi, życzę ci powodzonka, jak e, najwięcej, jak największego rozwoju, bo jak w takim wieku już coś takiego ogarniasz, to na pewno e, z czasem będzie jeszcze, jeszcze lepiej. A my przechodzimy tymczasem do czwartej pracy, od tyłu, e, losujemy, klikamy i mamy tutaj do oceny Xaver Games. Cześć, mam dziewięć lat. Ej, ostatnio było, że chyba trafiłem na osoby, które mają trzynaście lat, a dzisiaj osoby, które mają dziewięć lat. No to nieźle. E, Xaver Games, cześć, mam dziewięć lat i przesyłam ci fajną grafikę, którą robiłem w Photoshopie. Pozdrawiam, pozdrawiam, jeśli jestem na odcinku, subuję kanał Vaster i Kamil Nalepa. I o to chodzi, Xavery, to się nazywa prawdziwy widz. Dziękuję ci bardzo serdecznie, jeżeli ktoś nie subskrybuje kanału Vaster, jest to mój drugi kanał, na którym są po prostu jakieś filmy z gier, albo też jakieś takie humorystyczne i śmieszne, no to zapraszam was bardzo serdecznie. Również tam są codziennie live o dwudziestej, tylko że od jutra, jak to oglądacie, to już będą live'y na tym kanale. Tam no nie jestem w stanie się rozdzielić, ale możliwe, że dzisiaj jeszcze jak oglądacie ten filmik, to o dwudziestej będzie live'ik właśnie na tym kanale, więc bardzo serdecznie was zapraszam. Jeżeli ktoś właśnie z tego odcinka wejdzie na mój kanał, zasubuje i wejdzie na mojego live'a, to może napisać: cześć Nalepa, oglądam aktualnie ocenianie grafik. No, także myślę, że będzie spoko. A my tutaj oceniamy. Dobra, mamy tutaj logo, czy tam nie wiem jak to się nazywa, no Minecrafta po prostu. Mamy tutaj wersję Minecrafta, mamy tu Steve'a. Nie wiem, czy ty robiłeś tego Steve'a, czy z Google grafiki jest, ale wydaje mi się, że tło jest yy, i, i postać jest po prostu jakby, to są dwie oddzielne, dwa oddzielne elementy, także bardzo fajnie, fajnie ten blask jest zastosowany. Ej, naprawdę, kurczę, ja nie wiem, dajcie znać, czy wy się uczycie z moich poradników, czy jak, ale kurde, bez kitu. Ładnie ten, ten blask się komponuje. Ten blask na, na ten napis Minecraft też jest spoko nałożony. Tutaj wersja jeden szesnaście jeden, ej, mi się podoba. Nie wiem, czy ten render też był robiony przez ciebie, czy, czy on gdzieś jest dostępny na Google, bo tego jakby nie widziałem tego renderu. Chyba że jak się wpisze Steve Render czy coś, ale tak to, jeżeli to nie jest miniaturka, ej, to jest miniaturka z internetu? Minecraft jeden kropka szesnaście jeden. Grafika, zobaczmy. Ej, dobra, nie ma. Ty, to nazik stary. Ej, ładnie to się... Niby prosta miniaturka, ale ten blask naprawdę <laughs> robi ogromną robotę. Nice, stary. Jeszcze bym troszeczkę może pokombinował z napisem, albo nie, w sumie. Nie wiem, wydaje mi się, że tak na dziewięć lat miniaturka też jest mega, mega spoko, Ksawery. Także bardzo serdecznie ciebie pozdrawiam. Lecimy do, na kolejną pracę. Pyk, wchodzimy sobie tutaj. Mój baner. A, jest baner, dobra. E, Shelly, to jest mój baner i miniaturka w stylu Freeza. Mam jedenaście lat, robiłem tę pracę w Photoshopie. Dobra, Shelly, zobaczmy sobie twoją pracę, wejdźmy. Teraz musi się wczytać, a z racji, że tutaj ma troszeczkę słaby zasięg, to robimy szybkie cięcie. Okej, wczytała mi się właśnie praca Shelly'ego. No i teraz tak, tu mamy turnieje Polska, czy to jest pewnie twój Discord i tu mamy filmy wtedy, kiedy będzie mi się chciał. Okej, bardzo miłe podejście do YouTube'a. Subskrybuj, jak chcesz być na bieżąco. Dobra, jest spoko, to są jakieś pewnie tabliczki, tak? Okej, okay. Shelly, yy, napis jest bardzo fajny, nie wiem, czy to jest taki render? Nie, wydaje mi się, że fajnie, nie, powiem tak, napis, <laughs> napis mi się mega podoba. Jest spoko ten zastosowany, wiem, w jakiejś to było paczce chyba, ale fajny ten napis. Jeżeli chodzi właśnie o te dolne jakby informacje, napisy, to właśnie to jest to, o czym ja mówiłem, że trzeba tak się starać mniej więcej, jak tworzymy swoje prace, żeby to wszystko było ładne i estetyczne, a nie żeby po prostu na przykład, no ja przynajmniej takie, tak, takie mam podejście, że nie lubię, jak coś na przykład lata i jedno jest na przykład w górze, drugie w dole, nie jest równe i tak dalej. Bądź też na przykład jak po, po jednej stronie są dwie rzeczy, a po drugiej jest jeden. To jest naprawdę masakryczna rzecz. Czasami trudno z tego wybrnąć, ale ja, no nie wiem, <laughs> mi to jakby tak nie pasuje. Zawsze lubię, jak jest po lewej stronie to samo co po prawej jakby. Jest takie pojęcie, bo na plastyce kiedyś miałem, ale zapomniałem, e, jakie to było pojęcie. No tak. Nalepa się uczył w szkole. Także tak, tu mamy turniej Discord. Ja proponuję, że na przykład tego Discorda na przykład wywalić totalnie i na przykład ten film wtedy, kiedy będzie mi się chciało, ustawić mniej więcej w tej samej pozycji jak ten po prawej, tylko że po lewej, albo po prostu jak już chcesz tego Discorda, no to troszeczkę bym te przybliżył bardziej do tej postaci tego pieska i byłoby spoko, bo troszeczkę one poleciały w lewo, a ta prawa strona jest ok. Tu jeszcze w ogóle jakaś strzałka jest, aha, bo to jest pewnie do subskrypcji albo do tych takich dodatkowych tych. Dobra, tutaj się nie czepiam. E, mamy tu jeszcze postać jakiegoś rendera. Dodałbym jeszcze jakiś blask z niego, e, czy coś również e, i byłoby oczywiście bardzo, bardzo fajnie, ale tak to no Shelly też jakoś... Aha, tu mam jeszcze miniaturkę. Co do miniaturki to tak szybko powiem, na pewno ten czerwony pasek jaki jest, troszeczkę bym go zwężył i dodał cień. Wtedy będzie wszystko fajnie, no ale Miało być styl Freeza, jest styl Freeza i tak jakby, jeżeli chciałbyś jeszcze bardziej uzyskać styl Freeza, no bo kurde, ja tu nagrałem filmy jak montować jak Freeze, jak robić miniaturki jak Freeze, no to, to dużo rzeczy było o Freezie. Jeżeli masz te żółte takie obrysy wokół postaci Freeza, bądź też tego Pateca chyba, to zamiast blask zewnętrzny zastosuj stary cień, a jeżeli to był cień, to zamiast nakładka czy ekran, czy jasność, pewnie takie coś tu masz ustawione, ustaw stary normalny i będzie naprawdę bardzo fajny efekt i będzie identyczny jak e, Freeza. Dobra, a ja przechodzę do czwartej osoby już w dzisiejszym odcinku, także losujemy. Będziemy tak do góry wchodzić. Mamy tutaj... Aha, tu wszedłem do Fanio miniaturka, dobra, Fanio miniaturka. Siemka Kamil, mam na imię Franek i mam jedenaście lat. Miniaturki robię na telefonie, oglądam głównie odcinki z Adobe Premiere Pro, bo tam montuję film. Okej, cześć Franio, pozdrawiam ciebie oczywiście bardzo serdecznie, zobaczmy twoją miniaturkę. Lagi! Okej, nie wiem, czy to była praca wykonywana na telefonie, czy też na komputerze w Photoshopie. Prosiłbym was oczywiście, jak zwykle, żebyście po pierwsze czytali w opisie jakby ze zrozumieniem, bo tam jest napisane, żebyście też podawali swój program, w jakim wykonujecie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tam podawałem, ale na pewno takie coś mówiłem na filmie, żebyście po prostu podawali, w jakim programie też robicie, żebym był w stanie jakby określić albo coś podpowiedzieć, jak coś wykonać, bo znam znajomość wszystkich programów i wiem, jak to wszystko działa, więc yy, byłoby mi po prostu przyjemniej i lepiej, żebym mógł wam po prostu bardziej, a i prościej oczywiście, wam pomóc w poprawie na przykład tych prac albo jakichś tam po prostu moich jakichś dla was yy, propozycji. Okej, widzę, że to zastosowanie cienia w napisie, jak i w tym tej ikonce braku internetu jest chyba takie samo. Tą postać troszeczkę bym bardziej powiększył, żeby główka bardziej już zbliżała się do końca i troszeczkę ją obrócił właśnie w prostej pozycji, ponieważ troszeczkę jest wykrzywiona. Ogólnie coś bym takiego porobił, żeby tutaj było więcej, jakby mniej miejsca takiego pustego, żeby więcej coś się działo, żeby na przykład ten napis lagi powiększyć, tą ikonkę również, żeby po prostu nie było tak dużo miejsca pustego. No i oczywiście jakbyś powiększył i render tej postaci z Fortnite'a i na przykład ikonkę, to na pewno już o wiele bardziej ta, ta miniaturka lepiej będzie wyglądać. Dodałbym oczywiście jakieś blaski i tak dalej, ale pewnie ja doskonale wiem, że w takim wieku jeszcze za bardzo nie jesteście w stanie czegoś takiego zrobić i ten, bo ja sam w sumie chyba w wieku trzynastu lat dopiero zacząłem przygodę z Photoshopem, bo czternastym, e, więc ja to doskonale rozumiem, ale jest taki poradnik na moim kanale, jak montować, jak robić miniaturkę, po prostu jak robić miniaturkę, więc zapraszam was bardzo serdecznie, tam wam pokazałem, jak dodaję ja sam jakieś takie blaski, jakieś takie światła fajne i tak dalej, więc bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś chciałby poprawić swojego skilla właśnie w miniaturkach, to tam właśnie coś takiego znajdziecie i ty również, Franio, znajdziesz, także spoko, mi to, Franio, wygląda na pracę na telefonie, ale nie jestem pewny, ponieważ tam zazwyczaj są właśnie takie cienie, jak tutaj zastosowałeś w napisie, także ja się nie czepiam, bo ja totalnie nie umiem tworzyć prac na telefonie, bądź też na jakimś innym urządzeniu mobilnym, także spoko, a my wjeżdżamy i wybieramy ostatnią pracę, która jest... Co? Aha, bo to jest na samej górze, dobra, to niezłą manianę odwaliłem.
Serio? Teraz wszystkie prace od góry brałem? Ja nie mogę. Dobra, losujemy. Zią. Pyk. Wchodzimy. Oceń grafikę, please. Rold niebieski. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Cześć, przesyłam ci moją pracę na kanał wykonaną w Photoshopie. Pozdrawiam. Cześć. Witam. <laughs> Dobra, mamy pracę Lord Niebieski. No to tak, właśnie to jest to, o czym ja mówiłem, że ten Instagram jest właśnie wciul daleko, daleko, daleko umieszczony i nie wiadomo, co on tam robi. Ale tu jest ciemno. Ja nawet nie widzę, czy dobrze się nagrywa. Nie no, chyba jest okej. Mam nadzieję. Dobra, Lord Niebieski. Tego Instagrama może dałbym, stary, pod ten napis, tak na środku wyśrodkował i dodałbym jakieś kolory tego napisu, żeby nie był po prostu czarny, na przykład żółty, żeby komponował się ładnie z tym banankiem, czy coś, na przykład ten Instagram dałbym biały i właśnie dał pod ten napis żółty, tam pod tym twoim nickiem. No i oczywiście również jakiś efekcik też na ten render. Ja niestety nie jestem w stanie powiedzieć ci więcej, no bo nie wiem, w jakim jesteś wieku, nie wiem, w jakim też programie to robiłeś. Prosiłbym was, żebyście po prostu właśnie o tym pamiętali i może zrobimy taką zasadę, że po prostu osoby, które nie będą podawać swojego wieku albo programów, które wykonały, to po prostu będę, nie wiem, omijał, ale to troszkę chamskie jest. Nie chciałbym takiego czegoś robić, no ale z drugiej strony też się postawcie po mojej stronie, żebym jakoś też jakby równo i sprawiedliwie oceniał, o, właśnie, właśnie, właśnie wasze prace, więc byłoby mi bardzo miło, jakbyście, no mogli to, bo to jest kwestia, nie wiem, dwóch minutek, nawet trzydziestu sekund, dziesięciu, żeby tylko napisać, w jakim programie, ile macie lat i tyle. To was nic nie kosztuje, a mi bardziej jakby pomożecie przystosować się do danej osoby i sprawiedliwie ocenić każdą pracę. Także spoczko, Lord Niebieski, ja ci życzę powodzonka, nie wiem, w jakim jesteś wieku, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale życzę ci powodzonka, stary. A tymczasem ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeżeli chcielibyście kolejny taki odcinek z oceniania, będzie za tydzień w niedzielę i to będzie kolejny właśnie odcinek, czyli będą teraz po prostu dwa odcinki pod rząd z oceniania, także jeżeli ty również chcesz wysłać swoją pracę do ocenki, wyślij go koniecznie na tego maila, czyli ocenianie kropka nalepa małpa gmail kropka com i do zobaczenia na live'ach od jutra do piątku oraz na filmie w niedzielę. Także zapraszam bardzo serdecznie, wysyłajcie swoje prace. Jeszcze raz, jeżeli ktoś nie, jeżeli kogoś pracy nie oceniłem, a chce, żeby się pojawił na filmie czy coś, zapraszam bardzo serdecznie. Ja tego maila będę oczywiście resetować, kiedy ten filmik wleci na ten kanał, także spokojnie, całego maila zresetuję. A osoby, które już były ocenione, prosiłbym, żeby po prostu tych prac nie wysyłały. A ja tymczasem wam jeszcze raz dziękuję, życzę wam miłego e, weekendziku, miłej niedzieli wam życzę. E, spędźcie fajnie tam z rodzinką, trzymajcie się, do następnych filmów. I jeszcze raz, hejka, cześć, żółwiczek, bang.